No, ej, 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 ej.
Nie, banujmy wieżowiec, jebać ten wieżowiec.
Jebać, kurwy i młode policjantki.
Oni Emerald Plainsy zbanują.
O kurwa.
Co?
O kurwa,
O kurwa! Nie!
A, daj ile tam. Ajajaj.
Dobra, nie, wstałem z krzesła, jak będę miał jedną słuchawkę, to szczerze wychodzę, kurwa, z tego. Czekaj, uwaga, czy będzie w jednej słuchawce dźwięk? Nie! No kur...
Leć na luz, na luz.
Lewy smecz?
Leżeć!
Nie
Widzę go, widzę go, kurwa, koniec fela. Uśmiech pato.
No.
Kotka i myszka z tym sfelem. O ty! <laughs> Tu jest właśnie. O, zablokował Insta Ash. <laughs> No i jesteś, kurwa.
No,
No i wyjebali cię w dupala dzisiaj wieczorem. No i masz. <laughs> dziewięć versus sześć, kurwa, no nie.
Najnormalniejszy dzień kurwa tego czasu. Zamknij tą pizdę.
Tutaj się...
Czemu jestem w ekspresie do kawy? Halo?
Bratku, <laughs> bratku, że ktoś Kurwa, co jest?
Kurwa. E!
Eo.
Jak stąd mogę? Tak, gdzie ty jesteś, kurwa?
Czekaj, bo ja tutaj, kurwa, się staram. O, opa.
Widzisz to? Rucham podłogę.
Zajebiście, kurwa.
A, a,
K B.
Czekaj.
Łapię go, zęby. Dobra, zeskanowany zostałem.
O kurwa. Dobra, ja się nie boję.
Co za pecik, pecik, pecik.
Nieważne, już się boję, więc tak nie robię.
Ja go bejtuję już. Salam alaikum.
Ja, co ja odjebałem?
Przypomniałem moją dzisiejszą konwersację z Jabłko.
Jaką?
Jak się pytam, jak, jaką masz kartę graficzną? Radeon. Ale jaki Radeon? A M D.
Czemu widziałem, że ktoś mnie dymał?
To chyba ojciec idzie do pokoju.
Uśmiech, masz jakiegoś swojego osobistego tłumacza, którego chciałbyś zatrudnić, żebyśmy cię czasem rozumieli?
Eee,
Weź może kurwa powiedz mamie, żeby przychodziła na nagrywki. To coś tam powie, że...
Nie, nie ma pe- ten kuchny. Jest pewny co.
No.
Yy, tą, fi, jak ona miała? FIraNKA? Ta co wait, wait, they don't love you like I love you robi?
Co jeszcze raz? Co ty do mnie pierdolisz about? Proszę bardzo.
FIraNKA.
Gra.
I ona robi wait, they don't love you like I love.
Dobra, To ci się nie chce czarnego?
Jesteś kurwa głupi.
Budzik mi dzwoni.
Ale kurwa muzyka do klaczowania ci powiem.
No, spawn, spawn. Nasz. Gdzie co? O.
To ci powiem, że też ta muzyka do klacza była idealna.
Oj chuj, ale żem najda w życiu. Pago, Pongowski. Gdzie on był?
W oknie.
Schody, dżungla.
No piknie jeszcze raz tak. Śmieciu. No kurwa, no. O kurwa, spalili Tetris od razu, ja pierdolę.
O, dzień dobry. O, salam alaikum.
O, <laughs> salam alejkum. <laughs>
<laughs> Dzięki.
Ta.
Jak my to?
Охуенно, блядь.
Eh, Can you speak normal, normal language?
Hapa lapa, believe.
Normal language?
Kick me, please, сука.
No monkey language, no monkey language.
Kick me, блядь.
For what?
No monkey language.
Kick me, блядь, kick me, kick me, kick me.
Your mental, your mental is so ass, so ass.
Уёбки конченые.
You were kicked from house.
First of all, learn how to speak English, my friend. Then we can talk.
Very weak mental, very weak mental.
Kill me, it's English, блядь.
Oh, nice, nice.
Ale not, not using blade, not using blade.
No bleed, no bleed, no bleed.
Kick me, kick me. I'm leave, I'm leave, блядь.
Okay, leave.
I'm leave, ty, ty jesteś leave or?
Kick me.
Okay, leave.
You can leave if you want.
Okay, leave. You can leave.
I'm not leave, you kick me.
<laughs> Leave, leave.
I'm not kicking, you leave.
Fuck, leave me. No, I'm uh, block.
Yeah, yeah, leave, leave.
Ej, ej.
Fuck you.
No. To to nie, proszę, nie bij.
Nie.
Nie.
Nie!
Nie.
Jeba, o kurwa!
A.
Więcej poszło we mnie pojeść tego typa.
Że mamy więcej razy niż trzy I Q.
Już pompią.
Ty, zabił.
Co? A coś to wali, co? Idę ją pomóc.
Czarny.